Cześć, witam Was wszystkich ponownie na moim kanale Gosia i Ogródek. Teraz Wam pokażę coś śmiesznego, coś dziwnego. Pszczoły, które jedzą szynkę. Żebyśmy mogli zjeść w spokoju. O, widać dobrze. Musiałam jej położyć na drugim kawałku, na drugim y, talerzu kawałek szynki, bo inaczej bym nie zjadła. Popatrzcie się, jak to... Czekajcie, bo coś...
Faccio prima, pare che non è una cattiva da coppa.
O, poleciała. Dwa talerze, dwa kawałki szynki, bo inaczej byśmy nie zjedli. <laughs> Dosłownie. Tak koło nas latały. Jak przylecą, to wam pokażę jeszcze raz. Jak się podobał filmik, to proszę palec w górę. A jak nie, no to trudno się mówi, jak to zwykle. O, leci, leci, leci. O, widzicie?
Io pensavo che già stavate pedalando.
<laughs> Okej. No, tutto con calma.
No, cavolo, sto pensando mo.
State pensando?
Pensavo come devo andare, se sta qualche ricotta che si affitta qualcosa.
Tutto con calma.
Prima il fare e poi il dire. Guarda che, che...
Mamma mia.
No, andiamo, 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 non ci arrendiamo.
Andiamo, eh, non andiamo.
Tanto che abbiamo da fare tutta la giornata.
Abbiamo da fare niente.
Dobra.
Tanto, tanto in mare, tanto in mare qua non
Va bene, buona,
Fruwają.
c'è, capito?
buona giornata in ogni caso.
Grazie anche a lei.
Eh, se tutte buone giornate così è meglio che non vengano.
Io non vi preoccupate, stasera facciamo una porzione più abbondante.
Eh, bravo.
Abbiamo, dobbiamo <laughs> avere le forze per affrontare la giornata.
Madre.
No, chciałabym wyłączyć filmik, ale no patrzcie, jak ona to, jak ona to gryzie, jak ona to po kawałku sobie odrywają. No i zamiast, <laughs> zamiast w sumie do kwiatków, to do, do, do szynki. To są osy, to nie są pszczoły. Tak mi się wydaje, nie znam się na tym, ale chyba tak. Tak wygląda sytuacja. Dobra, jeszcze wam pokażę, gdzie tu jestem. A tutaj jestem na wakacjach w tym momencie, dlatego to nie mój ogródek. O, przy Sorrento jestem, obok Sorrento, w hotelu. Krótkie wakacje, ale fajne. I w takim razie żegnam was. Pokażę wam jeszcze raz pszczółki. No, przepraszam, osy. O, coraz więcej ich tu. <laughs> I do następnego. Cześć.